Jak dziku, głęboko?
No, powiem ci, że kurwa głęboko.
O się szoko.
Ale czad.
O cię szoko.
Kurwa, chyba za głęboko.
<laughs> To już jesteś daleko, jest.
No ledwo koła ci zakryło, zejdź spróbuj jeszcze raz.
Dawaj.
Tak, kawałek kałuży.
Niby nic. Ale zawsze to więcej emocji jak na jagodach.
Ale je, ale jebie.
O, <laughs> kurwa, pana jakiś gość tu leje, ty. Podobny do dzika. <laughs> O, kurwa, ty. O, żeż tu panie. Nie, nie.
Sama trawa pływa.
No tak, no bo to pozbieraliśmy tej trawy, tej cholery tam.
Stój, jest, stój! No, dobra.
Co ty, panie? Ja...
Eee, jestem.
Zaraz się tam wjebiesz.
O, powiem ci teraz to emocje jak już nie na jagodach.
Pływa!
Nie płyń tam, kurwa, nie płyń. Nie, nie, tu nie ma co pływać, kurwa. O, nie w tą stronę, dobra. Dobra, no jakoś tam się wypłuczy.
Czekaj, stój, stój, dziki! E, e, Nie.
Eee, hak, hak, hak!
Co mi tak blisko?
Ole zajebane te kłady, ty do dołem trzeba jechać, kurwa.
<laughs> Dobra, cofam. Trzeba zawsze mówić, cofam albo coś, nie?
No mówię, e, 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 a ty chuja, no ty.
<laughs> Ale dobrze, że mówiłeś eee.
<laughs> E,
Dziko! Eee.
O, ten to se ładnie teraz wybucha. Lampki jakie ładne nowe.
Ale emocje, ale emocje.
Nagrywaj!
O rany, ochlapałeś mnie.
<laughs> Jakie emocje.
Chuliganie.
O rany, jakie emocje.
O rety, rety.
Takich emocji nigdzie nie doświadczysz, kurde.
Kurwa, ja tak samo zrobię, sobie jadę tak z rozpędu, bo kurwa
Na kładach i na jagodach tylko takie emocje.
lamp nie widać. Uważaj pan, panie.
O, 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 psiop, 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 psiop.
O, to było dobre.
No, to, to ładnie. Ja myślałem, że do końca lecisz. A.
Do odciny.
Do odcinek.
Zamykaj oczy i ogień.
Ja, ile nasienia mi poleciało, kurde.
Zaraz.
O. Ty nie krocz, ty nie krocz.
I nie.
No. Śliska trawa plus y, brak bieżnika i kurwa się tutaj
<laughs> Bieżnika, jakie stwierdzenie?
je emo, emocje gwarantowane.
Stwierdzenie jak na diagnostyce, kurwa.
No, no, no. A ma pan trójkąt? Przepraszam.
Tak, mam i gaśnicę.
I gaśnicę. Bardzo dobrze, to kontrola przebiegła pomyślnie. <laughs> Jupi.
Tak się nie napijemy.
Co? Ale
A, no, no.
Ale emocje!
Nie, nie.
Nie, nie, bo
Ale emocje!
Nie, jedź, jedź, nie ma sensu.
nie, nie będę brudził, nie.
Ale emocje!
Nie.
Czekajcie jeszcze raz, czekajcie!
Czekaj, dajcie mu, dajcie mu, pokażę nam, no.
Nagrywaj jeszcze raz!
Dawaj, Mikuś, emocje, emocje, pełno emocji.
Nie, nie.
Wyłączę ten...
Ale bielkę, ale na elce.
No, no, no.
No, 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 no dobra, no.
Kurwa!
O, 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 o. Aby były emocje.
Pójdzie tam?
Pójdzie, kurwa.
Jak nie pójdzie?
A inne wyjście? Uhu!
Jak, jak nie pójdzie, jak pójdzie. A.
Nie, ale tu mamy tam w lesie widać, że jest jakiś test.
O, blisko jest na...
O, kto podjedzie pod tą górkę?
Blisko jest dla mnie.
Dzisiaj wyzwanie.
Którą?
O tą tutaj.
O, nie, nie, ja nie.
Uwaga, ogień!
Potrzymaj, potrzymaj mi piwo.
Kurwa.
Gdzie tam? Eee, tam nie wjeżdżaj. No. Aż tyle emocji nam nie trzeba. Tutaj byś chciał pod tą podjechać, bo jaki to pion, kurde, stary. Chociaż może, może, tylko tam korzeń wystaje taki kraj.
Nie, tam na górze to motorami chyba jeżdżą, wiesz?
Może być lipa. No.
Idziesz?
Ta. Easy cake. O.
Kurwa, nie wiem. Nie wiem, co to jest.
To jest woda.
Udo.
O, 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 o.
Oh yeah!
Kurde. Hello bitches. Troszkę mnie obmokło.
Zdradliwe.
Tu już takie jest, kurwa, głębsze coś. O, o, stój, gdzie?
Chyba w pra...
Nie, nie, to nie.
Prawo, prawo chyba. Za głęboko być.
Tak, tak.
Prawo na górkę tam dawaj.
A w tamtą stronę?
No.
O, tutaj głęboki równo, jakieś tam jakieś terenówki może tu jeździły.
Na kanapę.
Albo na jakieś porządne kłady.
O, kurwa. No. Taka dziwna, no bo ma hopkę na górze, wiesz, tutaj o. To nie jest jakaś tam. Nawet napędu na sobie nie trzeba włączać, nie? Dawaj, pokaż lot skazańca. Dzido, dzido! O. Poszedł dzido, to. Powoli, powoli cofnij. Oj, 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 pójdziesz! Czekaj chwilę.
Dociążymy go.
Ale urwał.
Czekaj, czekaj. Ale emocje, kurde.
Dawaj tutaj. Staj na, na progu prawie.
No, dawaj. O, bo, bo, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, daj kółka bardziej w tą stronę, w prawo, Dziku. I powolutku teraz.
Nie, on siedzi.
No. Teraz to już się zagrzebowszy. To co, albo do tyłu?
Wyjdzie, o, pięknie wyszedł.
No. Albo to grząski piasek. Tu zakopiemy tą piaskownicę. Nie, musisz dalej cofnąć chyba, wiesz?
Tak, tak, cofnij sobie. Chuj z tego będzie.
Sprowadź jak dziecko za rączkę. No nie tak. Ale emocje. O, kurde, ale.
Jak na grzyb.
Mobile phone one disconnected.
A, Dziku to powtórzy, czekaj.
Wiadomo.
Dajesz tu. Pięknie.
Mobile phone one connected.
Moto.
C F Moto tak złota.
Poka, poka.
Oh yeah!
<laughs> Poszedł, kurwa. U. Tylko swoją ścieżką.
Oh yeah!
Tu wszędzie, kurwa, super tereny są, jać. Fajnie, że nam Dziku zdradził tą miejscówkę. Naprawdę, tu można się fajnie pobawić. Jak się ma, jak się ma paliwo.
Można, ale tam mi się wydaje, tam do lasu. Do lasu trzeba tam wjechać i tam pojeździć.
Tam, nie? Tak, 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 tak.
No.
Też tak uważam.
Też tak uważam.
A to z Marcinem, no to chodźcie, zobaczymy.
No jedziemy do niego, jedziemy.